Jo, hej, witajcie. Ja jestem Igor. Witam was w nowym roku. Tak. Dzisiaj ogólnie mam urodziny, więc liczę na suba od was. Jak widzicie, Batman Return to Arkham, Arkham Asylum. Dzisiaj rozpoczniemy sobie całkiem nową grę. Napisy. Nie będą napisy, jakby ktoś chce sobie potrzebać. Ja biorę osobiście łatwo. Nie umiem grać w Batmana. <clears throat> Dobra. No to lecimy. Okej. Deszcz już pada. Znak Batmana. Charakterystyczna postać na budynku. To jest już Arkham Asylum? Nie, to jest miasto. Wszystkie jednostki do ratusza. Joker pojmany, Batman jest w drodze na wyspę Arkham. Coś takiego chyba. Średni... Chyba można tutaj czytać, ale to, co mi się uda, to wam przeczytam, co nie? Arkham. Arkham Asylum. To robi wielki klimat. Cofnij się, Miniu. Mam bombę. A no tak. Dobra. Arkham Asylum. Wjeżdżamy. Znowu te statuły. Wiem, że grafika w tej grze nie jest idealna, no ale podsumujmy to, ta gra wyszła w 2009 roku. I tak dobrze jak na 2009. Już widzę wyspę Arkham Asylum. Dobra. Zobaczymy, co się dalej stanie. Okej. Joker jest zawożony. Hej, Sharpie. Pięknie tu wszystko urządziłeś.
That's warning shot to you.
Dla ciebie naczelnik Shelps.
Boles.
Boles.
Yo, Frankie!
No Frank, jak to miło, nie tęskniliście za mną?
You miss me?
Tu gębę, klaunie.
A lot of people you really want to talk
Skoro... Dobra. Coś tam było sporo osób. Naprawdę mogę pójść pieszo. No bo jeszcze ci ktoś uwierzy.
Not so tight, boys.
Hej, nie tak mocno, chłopcy, pogniecie mi garnitur.
You'll crease the suit.
Get that
Zabierzcie stąd tego. Panie naczelniku, coś mi tu nie gra. Idę z nimi. Dobra. Nie dziwię się, czemu ci coś tu nie gra. No spoko. Hol oddziałowy interfejsywnej terapii. Czy komisarz Gordon już jest? Tak, proszę pana. On czeka na pana na dole w pokoju przyjmowania pacjentów. No. Słyszałem, uwielbiam kamery, hej, uchwyć mój najlepszy profil, a zresztą oba mamy dobry. Świetnie. Tym razem porządnie go zamkniemy. Kolejna ucieczka i stracę szansę w kampanii na burmistrza. Proszę się nie martwić. Zażegnałem wszystkim dostępnym ludziom. Oby to wystarczyło, strażniku, dla pana dobra. Joker to bardzo alarmujący pacjent. Wyleczenie go utratą miliony. Co ty tam mówisz? Wiem, jak na przykład przybliżyć, to wiem. Dobra, idziemy dalej. Tunel pełen skanowań, dobra. Rozpocząć skanowanie. Wiesz co, wolałem rezerwację osobistą, było znacznie czerwone światło. Ponownie przeszukać Jokera. To nie pacjent. Co tam przemycasz, Batku? Powiedz, batarangi, pazury, bacanki, snaki. Joker świeci na zielono. Otwierać bramę, zabierz ją stąd, dobra. Trzymać go na muszce, nie spuszczać z oczu. Później znajdę dla ciebie chwilę, Cash, a poproś ty, tik tak, tik tak, czy słyszysz krokodyla? Okej, coś o krokodylu. Ja wiem, co może być z krokodylem związane w Arkham. Dużo rzeczy może być związane z krokodylem. Arkham. O, i mój ulubiony program. Jestem naczelnikiem i nigdy nie uciekniesz. Dobra, lecimy. O, tu mam więźniów! Mówię ci, że ulokowanie w tym lokalu jest fatalne.